Tutaj się urodziłam i wychowałam. Tutaj skończyłam szkołę.
Tu czuję się potrzebna i spełniona.
Tu realizuję swoje pasje.
Tu podjęłam pierwszą pracę i tu spełniają się moje zawodowe marzenia.
To tutaj zbudowałem dom dla siebie i swojej rodziny.
Ja dochodzę do przedszkola.
Tutaj możemy czuć się bezpiecznie.
Jest mi tu bardzo dobrze wśród bliskich i sąsiadów.
Tu jest moja rodzina. Chciałbym, żeby tak było zawsze.
Ty też dokonaj dobrego wyboru. Łączy nas ziemia piska.